Dziękuję bardzo. Pan Janusz Korwin-Mikke.
Panie pośle, proszę.
Czytaliśmy w sprawozdaniu bardzo słuszne słowa o wolnym rynku, o konkurencji, a zaraz potem okazuje się, że to wszystko jest nic nie warte, ponieważ są lepsze rodzaje energii, gorsze rodzaje energii i komisja czy parlament lepiej wie, czym ludzie powinni ogrzewać swoje mieszkania i w jaki sposób. Prawda? Dowiadujemy się również, że dostęp do energii jest prawem socjalnym, czyli krótko mówiąc, bez komunizmu tu się w Unii Europejskiej niczego powiedzieć nie daje. Nie ma najmniejszego powodu, żebyśmy uważali, że człowiek ma prawo socjalne do energii, bo jeżeli dalej pójdziemy tą drogą, to niedługo dojdziemy do wniosku, że mężczyzna powinien mieć zagwarantowany socjalny dostęp do kobiet, zwłaszcza do ładnych, i to by uregulowało jeden bardzo ważny problem społeczny. A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie pośle. A teraz przystępujemy do tury mówców kolejnej. Pan poseł Krišjānis Kariņš, 2 minuty, bardzo proszę.